To jest w ogóle niespodziewana posłanka, bo chociaż kandydowała i uzyskała wspaniały wynik, to do Sejmu dołączyła niebawem i to jest taka zupełnie nowa jakość w Sejmie, bo to jest społeczniczka, bo to nie jest polityczka i pewnie nigdy nie będzie, jak chyba ją już troszkę poznałem, i w bardzo konsekwentny, dojrzały sposób robi to, co zawsze robiła, do czego jest przekonana. Bożena jest taką osobą, której polityka nie zmieni. Jestem o tym absolutnie przekonana. Jeżeli już, to ona zmieni politykę. I mam nadzieję, że to zrobisz i dalej z konsekwencją będziesz budowała po prostu społeczeństwo obywatelskie.
To pod oknem jest drugi mój asystent, znaczy asystent Paweł Nogal. Pawła Nogala większość z was zna. I Paweł jest asystentem posła zawodowym, natomiast obok niego jest Kazik. Kazik, ja wiem, że masz nazwisko słynnego aktora.
Pawlikowski.